Przygotujemy sobie dzisiaj wizytówkę premium do druku. I pierwsze, co musimy zrobić, to podzielić sobie elementy, które mamy na wizytówce, na osobne warstwy. I każda warstwa, którą sobie tutaj zaraz zaprojektujemy, musi mieć odpowiednie oznaczenie. I teraz tak, możemy sobie dodać warstwę. No, załóżmy, niech to będzie gold. To będzie pierwsza warstwa. Dodajemy sobie kolejną warstwę, niech to będzie jeszcze UV. I tą warstwę pierwszą, którą mamy, zmienimy sobie na druk. OK. I teraz elementy, które tutaj są wszystkie na warstwie z drukiem, odpowiednio musimy przenieść sobie do warstwy UV i Gold. Tutaj akurat w tym projekcie już mamy zaznaczone elementy, które są złote, w związku z tym możemy sobie je zaznaczyć. Wiemy, że to są te. Dla klienta tak może być, natomiast do druku niestety będziemy musieli sobie to podzielić i zmienić kolor. Weźmy sobie to, przenieśmy w takim razie na golda. Wyłączmy sobie golda i jeszcze mamy elementy UV. Chciałbym, żeby elementem UV były te kropeczki i ta linia. Przenosimy sobie ją do maski UV. Sprawdźmy, wszystko działa. Wszystko działa. Jest OK. I teraz tak. Tak jak wcześniej wspomniałem, do klienta możemy wysłać w takim kolorze, jaki tutaj mamy zaznaczony, czyli w złotym. Klient będzie wiedział, że to ma być złote, natomiast my musimy zamienić ten kolor na kolor czarny, 100% K. Zaznaczamy sobie w takim razie wszystkie elementy, które mają być złocone i zmieniamy kolor na 100% K. Każdą maskę, którą będziemy sobie przygotowywali, niezależnie od tego, czy to jest maska UV, czy to jest gold, jakiś niebieski, czy zielony, zawsze elementy, które mają być dodatkowo zdobione, muszą mieć nadany kolor 100% K, 100% czarnego, no bo inaczej po prostu się to nie uda. Dobra, to jest jedna rzecz. Drugą rzecz, którą sobie teraz zrobimy, to będzie ustawienie sobie obszarów roboczych tak samo jak mamy ustawione warstwy. Zrobimy to w ten sposób. Tutaj mamy obszar roboczy 2, nazwijmy go sobie, niech to będzie 1. I odpowiednio sobie będziemy tą jedynkę kopiowali. <clears throat> I teraz tak, chcemy, żeby na razie skopiować sobie powiedzmy golda. Zostawiamy golda i kopiujemy obszar roboczy. Cyk. Mamy tutaj samego golda. To samo robimy z maską UV.
Maskę UV kopiujemy. OK. Mamy samą maskę UV. No i pozostaje nam jeszcze druk. Druk możemy sobie zrobić w taki sposób, że wyłączamy sobie UV, wyłączamy sobie golda, zostaje nam sam element, który ma być drukiem. Zaznaczamy sobie i również możemy go sobie skopiować obok. I w ten sposób mamy wyseparowane elementy. Pozostaje nam jedynie usunąć ten obszar roboczy, bo tutaj mamy wszystkie elementy naraz, a nam to jest teraz niepotrzebne. Usuwamy obszar roboczy, sobie też usuniemy i zostaną nam trzy obszary robocze, które odpowiednio są podzielone na warstwy i maski. No i teraz, żeby odpowiednio wyeksportować ten plik, no musimy sobie te obszary robocze nieco poprzenosić. Tu zróbmy sobie, niech to będzie druk, tak jak jest na warstwach, żebyśmy mieli pewność, że dobry obszar roboczy eksportujemy. Ten z kolei i zrobimy go pierwszego. Tutaj mamy golda. Zrobimy sobie go jako gold. Niech będzie drugim obszarem roboczym, czyli drugą stroną pliku PDF i trzeci zostaje nam UV. OK. I tak przygotowany plik teraz wyeksportujemy sobie do pliku PDF. Będziemy zapisywali sobie po kolei każdą stronę w osobnym pliku. Zaczynamy od strony z drukiem. Wybieramy sobie PDF. Nazwę zrobimy sobie wizytówka druk. I ważna rzecz, zakres. Tutaj ten zakres odpowiada obszarom roboczym. Wybieramy sobie jedynkę, piszemy sobie jedynkę, czyli to będzie ten obszar roboczy z drukiem. Zachowaj. Wybieramy sobie druk wysokiej jakości. Zostawiamy sobie zgodność 1.4. Kompresję taką, jaką tutaj jest w tych predefiniowanych ustawieniach, zostawiamy. Znaczniki, spady. Zaznaczamy użyj ustawień spadu dokumentu. Tu akurat mamy 3 mm z każdej strony. Wyjście. I tutaj musimy sobie zrobić konwertuj na docelowy cel. CMYK dokumentu Forga 39. Tak zostawiamy sobie. Tutaj wszystko zostawiamy tak jak jest, nie zabezpieczamy i tak przygotowany plik możemy już sobie zapisać. OK, mamy pierwszą stronę i ta pierwsza strona będzie wyeksportowana jako PDF z drukiem. Mamy tutaj podgląd. I tak samo zrobimy sobie z drugą i trzecią stroną. Plik, zapisz jako.
Adobe PDF, zakres 2, wizytówka Gold, zachowaj. Ustawienia zostawiamy takie, jakie z poprzedniego. Mieliśmy zapisz PDF i ostatnią rzecz, którą robimy, to jest zapisanie ostatniego obszaru roboczego. PDF, wizytówka UV, zakres trzeci, zachowaj, zapisz PDF. Zobaczmy sobie jeszcze w takim razie, jak wyglądają pliki, które sobie przed chwilą wygenerowaliśmy. Mamy tak, wizytówka druk, mamy plik do druku, rozmiar się zgadza, wizytówka gold, tutaj mamy same elementy, które mają być zdobione złotą folią, rozmiar też się zgadza i ostatnia rzecz, czyli wizytówka UV. Tutaj też wszystko jest ok, mamy tą maskę, mamy również rozmiar, więc wszystko się zgadza. I tak przygotowane pliki możemy wysłać do drukarni.